Jeruzalem przyszli, żeby go tam wynaleźli.
Błazny, błazny moje, wystarczy już błaznowania waszego. Jestem w bardzo dobrym humorze.
Zacny królu jegomości, nasz król Herod się ugości. On jest zły! Idźmy dalej!
Dokąd zmierzacie, zacni królowie? Gdzie wam tak spieszno? Zostańcie u mnie. Ciepło tu i przytulnie, a jadła i napitku dla was nie zabraknie.
Jaki ten nasz król bogaty!
Powiadają, że idą pokłonić się nowemu królowi.
Królowi? Jakiemu królowi? To ja jestem królem i nie ma innego. Niech się zatrzymają, zawrócą i mnie oddadzą pokłon.
Herod narodem, naród z Herodem!
Wezwać mędrców. Przybywają tu jacyś trzej królowie, którzy twierdzą, że ma się narodzić nowy król. Dlaczego ja nic o tym nie wiem? Dlaczego mnie nie informujecie? Mówcie natychmiast wszystko, co na ten temat wiecie, albo jeszcze dziś oddam was w ręce kata.
Dobroć serca monarchom wcale nie przystoi.
Najjaśniejszy Panie, aby Twa mądrość świeciła zawsze nad naszymi głowami. Królu, chcemy Ci oznajmić, że stare manuskrypty kryją proroctwo, a treść jego brzmi. A Ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze pośród głównych miast Judy, albowiem z Ciebie wyjdzie władca, który pasterzem ludu mego Izraela.
Jaki ten nasz król bogaty!
Możecie odejść. Dopiero co się narodził, a już najmądrzejsi tego świata idą pokłonić mu się. Kim on jest? Zagraża. Muszę go zgładzić. Idźcie, idźcie do Betlejem. Udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł oddać mu pokłon.
Viva Herod!
Ha, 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 ha! Ale ze mnie kłamca, nikomu nie będę się kłaniał. Straż do mnie! Wezwać wojsko, śledzić, pozabijać wszystkie małe dzieci, te najmniejsze i niewinne też.
To jest król, co się go każdy człowiek boi.
Udajcie się do prawowitego króla, do Jezusa Chrystusa, maleńkiego, ale Boga naszego.